Witam Państwa w piątek, 5 września. Jesteśmy już po payrollsach. Payrollsy okazały się zgodne z oczekiwaniami. Rynki po pierwszych godzinach handlu, pierwszych minutach handlu po payrollsach pokazują, że przyjmują dosyć optymistycznie ten wynik. Stopa bezrobocia niższa od oczekiwań, więc rynek ryzykownych aktywów może kontynuować wzrosty do końca dzisiejszego dnia. Spójrzmy teraz na rynki od strony technicznej. Na rynku polskiego złotego ewidentnie jesteśmy blisko istotnych wsparć na poziomie 4,04 i 4,02. Te wsparcia broniły złotego przed silnym umocnieniem się i wydaje się, że jeśli w dzisiejszym dniu dobijemy do tych wsparć, no to one powinny być respektowane i w tych okolicach możemy zobaczyć jakieś odreagowanie na euro PLN. Na polskiej giełdzie marazm, taki krótkoterminowy trend boczny. Jesteśmy blisko istotnego oporu na poziomie 2448. Z drugiej strony mamy linię średnioterminowego trendu wzrostowego. Pokonanie tej linii, przebicie tej linii to może oznaczać silne spadki nawet do poziomu 2373. Jeśli nie, no to pozostając w kanale trendowym możemy przebić górny opór 2448 i kontynuować wzrost. Na niemieckiej giełdzie prawdopodobnie formuje nam się formacja odwróconej głowy z ramionami. Może wygenerować ona silny ruch wzrostowy. Właśnie próbujemy przebić linię szyi 7376 punktów. W ramach realizacji tejże formacji możemy dotrzeć nawet do poziomu 7482 punktów. Dziękuję serdecznie. Po więcej komentarzy zapraszam na stronę xtb.pl.